Halo, cześć, witajcie, z tej strony Roit, a to jest kolejny odcinek naszej wspaniałej serii z Isaaca i na start chciałbym was bardzo przeprosić za brak odcinka w dniu wczorajszym, co wyjaśnię zaraz naszą historyjką, ale dzisiaj zagramy sobie Grida. Klasycznego Grida Magdalenką, bo miałem na nią ochotę, no i znalazłem bardzo fajny item w Treasure Roomie, to znaczy Halo. I nie jest to może zbyt genialny All Stats Up, ale każdy All Stats Up dla mnie się liczy, zwłaszcza że Madzia jest taką postacią, którą naprawdę fajnie byłoby podskoczyć sobie pod Devil Room. A jeszcze tu jest mój ulubiony pajączek, to wy już wiecie, że my pajączka będziemy tu brali na pewno. No trzy muchy do rewelacji nie należą, ale już coś taki, jakiś wstępniak mamy, tak? Dostaliśmy na start troszkę obrażeń dodatkowych, troszkę tearsów. Dodatkowe serduszko, które na pewno spalimy w pierwszym Devil Roomie, o ile nie zginę po drodze. No bo muszę wam być z wami szczery, ja jestem po trzech próbach nagrania Greediera zwykłym Isaaciem, który jeszcze może rolować przedmioty do tego, tak? No i powiem wam, trzy, trzy razy zginąłem. Dwa razy przez własną głupotę, raz przez moda na piętra alternatywne, które po prostu mnie zmasakrowały. Dlatego stwierdziłem, że z braku czasu, który też zaraz wam wyjaśnię, e, nagramy sobie Greedzika. A Greedzika też dawno nie było, ja muszę w końcu ruszyć dupsko i to Holy Mantle na loście odblokować. No a tutaj teraz czas na historyjkę. Dlaczego nie było odcinka w dniu wczorajszym? Otóż przedwczoraj dla was, wczoraj dla mnie, była tak standardowo godzina dziewiętnasta. No i miałem siadać już do nagrywania, skończyłem sobie oglądać One Piece'a, nagle z płaczem do pokoju mojego i mojej dziewczyny wpa- wpada nasza współlokatorka, że cholernie boli, boli ją ząb. A moja współlokatorka ma to do siebie, że ona się panicznie boi dentystów, także do tego dentysty ktoś musiałby z nią pojechać. Minus tego jest taki, że to ja byłem jedyną osobą, która była wtedy w domu, moja dziewczyna była wtedy w pracy, także no bądź co bądź, byłem zmuszony do tego dentysty pojechać. A ja z tym Isaaciem mam tak, że czasem troszkę nagrywanie mi na niego schodzi, więc no stwierdziłem, że no kurda, jednak wypadałoby być dobrym współlokatorem, dobrym przyjacielem. No i z nią pojechać do tego dentysty, więc niestety zrezygnowałem tutaj na rzecz tego z odcinka. Ała, jakaś ścinka brzydka była, to już chyba sam O B S coś tam zepsuł. No bierzemy kluczyki dwa. Nie taki był plan, kochani widzowie, bo teraz nie wiem, czy będę miał na Spider Baby. Ale chodźmy do Treasure Roomu, no mamy Tough Love. Tough Love jest całkiem okej, okej, przyjemnym bardzo efektem, jeśli mamy oczywiście odpowiednią ilość. Odpowiednią ilość czego? Szczęścia. A szczęścia w tym momencie mi będzie brakowało. Tough Love potrafi zadać naprawdę duże obrażenia, dlatego z tego powodu się bardzo cieszę. No ale to jest cały powód tego, dlaczego wczoraj dla was nie było odcinka. Mojej, moją współlokatorkę bolał ząb, także mnie nie wincie, <clears throat> przepraszam, wincie ją. A teraz taka historia bardziej z mojej strony, no jeśli słyszeliście, bądź jeśli jesteście nowi, to nie słyszeliście. Niedawno w swojej pracy dostałem awans i wszystko było ładnie, pięknie, bo to jest praca siedząca, którą uwielbiam, lubię siedzieć, mimo że jestem dość taką osobą ruchliwą poza, poza pracą. To w pracy jestem osobą, która uwielbia sobie gdzieś przesiedzieć te dziesięć godzin, zwłaszcza że właśnie siedzę po dziesięć dwanaście godzin w robocie.
No i tak naprawdę co? Wszystko byłoby ładnie, pięknie, gdyby nie to, że to jest dla mnie zupełnie nowa część magazynu i muszę ją poznać od podszewki, łącznie z procesem, czyli z pracą taką normalnie wykonywaną, która polega w głównej mierze na chodzeniu. I to chodzenie też nie jest straszne, no chyba że chodzisz po... Pie- zrobiłem... Chyba że chodzicie tak jak ja i zrobicie pięćdziesiąt kilometrów w ciągu dwóch dni. I nie przesadzam, z ręką na sercu wam obiecuję, to bym wam screena pokazał, gdybym mógł. Mogę screena, nie wiem, na Discordzie wysłać, jeśli chcecie. Że ja dosłownie w dwa dni zrobiłem pięćdziesiąt kilometrów w robocie i moje nogi tak bardzo odmawiają mi posłuszeństwa. No, że to jest szok totalny, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie moje zmęczenie ogólne, to, że ostatnio właśnie taki mniej, mniej gadatliwy jestem i tak dalej, ale no to jestem po prostu przemęczony aktualnie, też niestety moja ilość, spalori, spal, ilość spalanych kalorii przez ilość kilometrów, które robię, no nie potrafię, nie potrafię organizm, organizmowi mojemu dostarczyć odpowiedniej ilości kalorii, przez co też czuję się zmęczony. No bo ja przez te dwa dni chodząc po prostu spaliłem cztery tysiące kalorii. Ja, dla osób, które nie wiedzą ile to jest, to jest e, dzienne zapotrzebowanie dorosłego człowieka na trzy dni. Także to jest olbrzymia ilość i ja nie nadążam jeść tak naprawdę po tym wszystkim. Nie nadążam jeść, ja jestem na jakichś jednym, dwóch posiłkach dziennie. No i tak mi się umieranko trochę tutaj załącza, ale mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, że mi wszystko wybaczycie tutaj. Szczerze, Bloody Lust jest chyba najlepszym przedmiotem, jaki może mi się trafić, bo ja dostaję olbrzymie masy obrażeń. Tak samo zresztą jak Money Equal Power na start może być bardzo przydatne do rozwoju naszych wspaniałych, małych obrażeń do większych wartości. No zobaczymy, co dalej nam tutaj gra przyniesie, mam nadzieję, że same najlepsze rzeczy. No i standardowo, kochani, jeśli wam się odcinek podoba, to zostawcie po sobie łapkę w górę, komentarz czy suba na kanale, a żeby nasz mały kanalik się rozrastał jak najbardziej. Ostatnio bardzo mnie ucieszyły w serduszko komentarze o treści, że jak ty możesz mieć tak mało subskrypcji, przecież jesteś tak fajnym youtuberem. Naprawdę mi to pochlebia, kochani. No ale nie zmienia to faktu, że na YouTubie wybić jest się naprawdę ciężko, tak? Zwłaszcza kiedy robisz coś, co robią już inne osoby przed tobą. Także no ja z Isaaciem szybko się nie wybiję, musiałbym nagrać coś, czego jeszcze w Polsce nie było. No i tak było z iRulem. Z iRulem, który był naprawdę takim preludium do pierwszego rozwoju większego tego kanału, bo dzięki iRule pojawiło się tu was naprawdę dużo. No i mam nadzieję, że część takich iRulowców jeszcze tu się gdzieś czai, bo naprawdę bardzo przyjemnie w tę grę mi się grało i może nie wiem, czy do końca z iRulem, ale myślę, czy za niedługo, nie mówię, że kiedyś, nie, nie przyjść z jakimś tower defense'em, chociaż ciężko u mnie cokolwiek obiecywać, bo ostatnio mam naprawdę mało czasu, przez co te dwa odcinki dziennie po prostu nie mają prawa bytu się pojawiać, bo ja się nie wyrabiam często gęsto z jednym, a co dopiero z dwoma. No chociaż teraz na weekend, jak moja dziewczyna będzie w pracy, chcę sobie taki zapas właśnie tych takich drugich odcinków zrobić, czyli jakiś więcej Więcej, więcej, więcej Rogue Legacy ponagrywać, nagrać chociaż jednego, dwa fnafy na zapas, ale z moimi planami to jest tak, że ja planuję, planuję, a potem nic z tego nie wychodzi. Tutaj ostrożnie, żeby nie dostać jakichś takich głupich obrażeń, my celujemy w te Devil Roomy, bo chciałbym w końcu jakiegoś Brimstone'a dostać. Bo naprawdę dawno go nie było, a patrząc na zagranicznego YouTube'a, ilu osobom te naprawdę dobre przedmioty się trafiają. Czyli właśnie Brimstone'y, Mom's Knife, jakieś... E, e, jak to się nazywa? Sacred Hearty, Immaculate Hearty, no to naprawdę czasem jest mi przykro, że mi się to nie może trafić. Bo jest to po prostu przykre, jak tak patrzysz, jak innym fajne itemy Isaac daje, a tobie wszystkie fajne itemy odbiera. Nie chce ci nic dać, kostka na Isaacu zwykłym roluje ci itemy kategorii zerowej i tak próbujesz się wymęczyć tym wszystkim. Sad Bombsy zadają bardzo przyjemne obrażenia, więc sobie bardzo z nich chętnie skorzystam. No i co? Czy my chcemy kupić sobie jakieś serduszko? Nie, bo mamy Yum Hearta, czyli regeneracja wlatuje na poziom ekspre- ekspresowy. Tutaj w pierwszej kolejności tego pana wypadałoby zabić, bo to on będzie dla nas kluczowym przeciwnikiem. Bądź co bądź jest moim znienawidzonym spawnerem. No i zobaczmy, kolejny Devil Roomik, a w nim... A, dwa zakryte przedmioty, ale za jeden, czyli tu nie będzie nic ciekawego, więc nie muszę tutaj ryzykować. Chodźmy sobie spokojnie, spokojnie, kochani, na piętro następne. No i zobaczmy, jak to wszystko się dalej dla nas potoczy, prawda? I są to Dank Depthsy. Całe szczęście nie te piętra z serii alternatywnej. Tutaj mamy dwadzieścia dwadzieścia za piętnaście. Kochani widzowie, jeszcze mamy Blue Capa za piętnaście. No troszkę obniżyłem sobie obrażenia, zwiększając sobie wszystko inne, tak? dwadzieścia dwadzieścia będzie dla nas genialne, bo jest to właśnie podwójne zadawanie obrażeń. A jeszcze Treasure Roomy przed nami. W Treasure Roomie no nic ciekawego i nic ciekawego. Jak zwykle ta gra bardzo mnie rozpieszcza. Zaczynamy pięterko od nielubianego przeze mnie przeciwnika, ale całe szczęście w ilości tylko jeden. Tej Mystery Egg nam już jednego kochanego sojusznika pojawił, który mam nadzieję będzie nam długo towarzyszył w naszych wygranych i przegranych walkach. Mam nadzieję, że nie przegranych, ponieważ no madziom nawet tego zwykłego, e, zwykłego Greed Mode'a nie mamy zrobionego, a skoro nie wyszło mi z Greedierem, no to stwierdziłem, że no ciulno, warto spróbować. Greedzik zwykły jest o wiele prostszy do walki, więc kto wie, może w tym momencie gra mi zrekompensuje to, co tu się dzieje. dzieje. No zwłaszcza, że mamy Bloodlusta i Yumhearta, czyli takie combo, które naprawdę potrafi ze sobą małe cuda zdziałać.
Przeciwnicy nam się tacy trafiają, że jeszcze akurat możemy się wyregenerować. Walk, do walki z bossem jeszcze jedno serduszko dam radę nam zre, zreinstalować, że tak to ujmę. Zgubiłem słowo i musiałem improwizować. Tutaj szczerze by się nam przydał jakiś habit, że za, za otrzymane obrażenia dostaniemy po prostu coś więcej. Ale raczej gra mi tego nie da. Tutaj wysadzić chłopaczków czy wysadzić maszynę? Wysadźmy maszynę, bo to Money Equals Power może nie być takie dobre. A Lump of Coal już jak najbardziej. Im dalej lecą nasze pociski, tym więcej zadają obrażeń. No i jeszcze Tears Up na naprawdę bardzo duży poziom. No to by oznaczało, że walki z bossami to będzie dla nas w tym momencie w większości przypadków czysta formalność. A przy dwa tysiące dwadzieścia pamiętajcie, że my będziemy strzelać w przeciwników po prostu podwójnym brimstone'em, co będzie dla nas rewelacyjnym upgrade'em. No jeśli ten brimstone się trafi, tak? Ja nie chcę na za wiele liczyć, bo wiem, że ta gra mi po prostu tego wtedy nie daje. Po prostu zobaczymy, co tym razem nam los przyszykuje. Bylebyśmy tego Wara challenge'owego pokonali w miarę sprawnie, bo on po prostu jest upierdliwy. A na razie idzie to całkiem, całkiem nieźle. Odpalamy sobie w tym momencie jeszcze walki demoniczne nasze wspaniałe. No i normalnie bym zaczął tu od Little Horna, ale w tym momencie jestem tej wersji challenge'owej, czyli jest jeszcze upierdliwszy niż zazwyczaj. Regeneracja wpada, a my zabijemy po prostu pierwszego bossa, który nam się pod twarz gdzieś tutaj napatoczy. Że w tym momencie Little Gish jest najbliżej, a nasz Little Horn challenge'owy za wiele w nas nie strzela. No to możemy sobie poeksperymentować i spróbować, nie wiem, no cokolwiek zrobić, tak? Naprawdę irytuje mnie to, że ja w tej grze nie mogę ostatnio nic kompletnie osiągnąć. A tutaj walka z Krampusem i Krampus nam nic innego poza Brimstone'em w tym momencie dać nie może. Bo Lump of Coal już mamy, on drugiego Lump of Coal nie daje. Więc ja szczerze powiedziawszy zostaję przy Yumhearcie. Yumheart wydaje mi się po prostu ciekawszą opcją w tym momencie, jeśli chodzi o przeżywalność jakąkolwiek. Gro, dziękuję za Soul Hearta, ty jesteś bardzo łaskawa obecnie. Dobra, lećmy na piętro następne, zobaczmy, co nas na całe szczęście zwykłym łumbie będzie czekało. Marrow nie należy do dobrych przedmiotów, kamień z X-em już jak najbardziej należy do tych przedmiotów rangi ciekawszej. No bo możemy tutaj dostać, no, więcej bomb. Nie na to liczyłem, co prawda, kochani, ale więcej bomb to więcej bomb. Wysadzamy, zgarniamy monetkę, na razie nic jeszcze nie kupujemy. Wchodzimy sobie do treasure roomów. Depresji to ja zaraz tu kurde dostanę, tak? Mam spellsy, czyli kolejne, niestety tylko tymczasowe serduszko, ale obrażenia, no powoli, powoli nam się już jakieś klarują. Tough Lovik tutaj też bardzo przyjemnie działa. Do depresji bardzo fajnie działają samonaprowadzające pociski. I nie wiem, chyba raz to kombo mieliśmy, albo to było z Aquariusem, albo właśnie z depresją, że działała ona mega przyjemnie. A w ogóle ostatnio gdzieś kiedyś od was, od was chyba, bo to was pytałem, widzowie kochani, e, dlaczego właśnie ten Holy Light czasem nam się strzela i się okazało, że to jest efekt z depresji. Też dziękuję osobie, która wtedy, kiedy to miałem, mi to powiedziała. Nie wiem, czy wtedy ci wystarczająco podziękowałem, teraz dziękuję ci jeszcze oficjalnie na odcinku.
Tylko, no przepraszam, ale nie pamiętam w tym momencie twojej nazwy, bo już trochę od tego odcinka minęło. Dlatego, no muszę cię nazwać po prostu osobą, bo nie chcę przez przypadek powiedzieć, że chłopak, jak to była dziewczyna, albo no odwrót, chociaż wiem, że na dziewczyn na tym kanale jest jakieś dziesięć procent z tego, co widziałem. Z tego jedną dziewczyną jest moja znajoma, która kiedyś dała suba i nie wiem, czy dalej ogląda. Znajoma z Discorda, jeśli tu jesteś, pozdrawiam cieplutko. No co, my lecimy dalej, kombinujemy jak koń pod górę, żeby tylko jakiekolwiek statystyki tutaj wykręcić. No bo ciekawie nie jest, tak? Nie mamy żadnych dobrych przedmiotów, sklep trzeba będzie chyba wyrolować za pomocą bomby. No bo nie potrafię nic ogarnąć, co by nas jakoś mocniej tu wzmocniło. Jeszcze taki upierdliwy przeciwnik nam się trafił, że no ja pierdzielę. Wiecie, że ja za ty- tym typem przeciwników bardzo nie przepadam. No ale dobra, za pomocą bombki sobie oczywiście rolujemy. Ajajaj, tam był tak fajny itemik jak prezent. Ale dobra, jeszcze jest Dolly. Dolly też jest fajnym Tears Upem. I na razie na tym przystopujmy. Zobaczmy Temperance, Temperance, Hangman, Two of Clubs, Two of Clubs i High Prestige sobie zachowamy. Lecimy na walki z bossami, jeszcze mamy Devil Room przed nami. Leci... Nawet nie czuję, że rymuję, ale no zobaczymy. No w Devil Roomie naprawdę mam nadzieję na coś mocnego. Coś, co nam powie, że Eryk, dzisiaj jest twój dzień, dzisiaj wygrywasz wszystkie rany, dzisiaj, nie wiem, odblokowujesz coś ciekawego, mimo że nie mam pojęcia, co na Magdalence się odblokowuje. Harley Quinn. Harley Quinn będzie nieprzyjemny, jeśli będzie strzelał pociskami, a na razie pociskami nie strzelił, także się bardzo ładnie przebiliśmy przez niego. Co tam jeszcze było po promocji? Mamski. Możemy sobie kupić tak, o, żeby zobaczyć następny przedmiot, laczki. Laczki, luck upik nam się przyda, Tough będzie wtedy się częściej triggerował, a jest to też zawsze dodatkowe zdrowie dla mnie. A żeby jakoś to się tutaj kręciło, tak? Oczywiście zależy mi na tym bardzo, żeby się tu kręciło, bo wtedy będę miał jakiś unloczek dla was do pokazania, bo naprawdę nie, nie patrzyłem nawet na to, co Magdalena na gridzie się odblokowuje, po prostu zobaczyłem, że Madziom tego nie mam zrobionego. I ciul. I lecimy dalej po prostu, tak? Devil Roomik, a w Devil Roomie Ocular Rift. I szczerze wam powiem, kochani, już walić tego Brimstone'a, on się raczej nie trafi, bierzemy Ocular Rifta. Zdrowie się jakoś zregeneruje, a Ocular Rift się będzie nam przy szczęściu dwa, bo szczęściu dwa, ale triggerował względnie szybko. A ja zapomniałem, że jeszcze Sheol przed nami. Ej, to jeszcze jakaś tam szansa jest na coś, ale Tear Delay plus zero pięćdziesiąt, mamy przemianę jeszcze w matkę, czyli nożyk za nami podąża. Rotten Meat bardzo się przyda, jeszcze odwiedzimy sobie sklepik oczywiście i zaczniemy kolejne pomieszczenie.
Tutaj co? Bombka na sto procent musi polecieć, bo to jest zawsze, zawsze szansa na dodatkowe monetki. Kamień z X-em rolujemy oczywiście przy okazji wszystko, co tu się znajduje. Taurus jakoś tak mnie średnio zadowala, kochani. Chyba te monetki sobie zachowamy, bo ja i tak muszę te monety zacząć wpłacać na Greed Maszyna. Jeśli chcę te Holy Mantle kiedykolwiek odblokować, to ja tej Greed Maszyny bardzo potrzebuję, a na razie no nawet nie mam czasu, żeby samemu grać w Isaaca, więc tak średnio na jeża odblokowanie tego Holy Mantle wychodzi. Mam nadzieję, że wyjdzie nam kiedyś to lepiej, że już prędzej czy później ten odcinek z Losta się pojawi. No ale muszę właśnie na weekend jakiś przysiąść, a ja na razie nawet nie mam wolnych weekendów aż tak, bo tu a to z dziewczyną chcę spędzić czas, a to właśnie nagrywam dla was odcinki na bieżąco, a tu znajomi coś wymyślą, właśnie teraz w niedzielę jedziemy żegnać menadżera, bo zmienia dział. Jeszcze trafił mi się wtorek w ogóle grafikowy, bo dwa tygodnie z rzędu mam po pięć dni w tym momencie, co jest w ogóle rzeźnią totalną. Bo co prawda no kasa przy tym będzie większa, ale ja się tak wymęczę psychicznie przy tej pracy, że to będzie tragedia. No zobaczymy, no mam szczerą nadzieję, że jakoś uda mi się to przetrwać. Możecie trzymać za mnie kciuki, nie wiem, w komentarzu, bo napiszcie, że trzymamy kciuki czy coś. Jeśli ktoś do tej minuty odcinka oczywiście dotrwał, tutaj Ocular Rift bardzo skrupulatnie pozbywa mnie moich monet, zabierając je gdzieś w siną dal. No ale na razie poszło to całkiem nieźle, zaczynamy oczywiście walki z bossami, a bossami są Ragmeny. Ragmeny zabijemy naprawdę szybko z tego co widzę. I to mi się bardzo podoba, a następnym bossem, no już takie, tacy przyjemni bossowie nam się nie trafili. Bo to jest boss też brimstone'owy i im szybciej go zabijemy, tym przyjemniej, lepiej dla mnie. Pierwszemu, pierwszemu panu dziękujemy. Ja sobie Ocular Riftem ściągnąłem te monetki, no i bijemy pana numer dwa. Pan numer dwa, mam nadzieję, że bardzo ładny Ocular Rift nam się trafił. No i jeszcze ostatnia faza, czyli... Okej, gerglingów tu się nie spodziewałem razem z maską, więc serducho w pierwszej kolejności będzie maltretowane. Teraz jakąś maskę, jakbyśmy, jakby nam się udało ją zbić w jakiś przyjemny sposób, no to naprawdę byłoby ciekawie. No ale ten Ocular Rift jest zarówno błogosławieństwem, jak i przekleństwem dla nas. No i co my tu mamy? Whore of Babylon. Whore of Babylon, no to nam nic takiego nie da. Nic takiego nam tu nic nie da, więc lecimy na piętro następne, omijając tym samym Devil Rooma. Mam takie bombki, że mogę tu się spróbować dostać. Jeszcze sekrecik, kochani, ja nie wiedziałem, że tu są sekreciki. A, no chyba, że sekreciki dają mi trzy klucze, to wtedy za wiele z tego nie wyciągnę. Hangman, Hangman. Cholera, na cholerę mi Hangman. Chodźmy na The Shop w takim razie. High Prestige będzie o wiele bardziej użyteczny. Na The Shop, kto wie, może będzie nas stać na cokolwiek przyjemnego. Adrenalina, Empty Red, ech, tak, tak średnio najeża troszeczkę. Spelunker Hat już bardziej, no i myślę, że Red Stew bym sobie kupił, ale dosłownie przed walką z Greedem, przed przejściem do walki z Greedem, więc na razie sobie to omijemy, zaczniemy sobie przejście normalne.
No bo plus dwadzieścia jeden damage upa nam się bardzo przyda, ale właśnie dopiero na walkę z Greedem, bo tutaj poradzimy sobie raczej bardzo dobrze. Zwłaszcza że te fale na The Shopie nie są takie ciężkie, tutaj najcięższa fala jest, jak się aniołek trafi. Albo właśnie ten nasz Pride'ik, ale z Pride'ikiem sobie jakoś dajemy radę, sami zresztą widzicie, że zmaltretowaliśmy go całkiem porządnie. Nasz Mystery Egg tutaj skrupulatnie dba o to, żebyśmy mieli zapas familiarów do pomocy. Mamy też całkiem przyjemny zasięg, więc tych przeciwników możemy też na całkiem duży zasięg tutaj brać. Z całkiem dużej odległości, wypadałoby powiedzieć. No i zaraz będziemy dochodzić do walk z bossami. Do walk z bossami, które mam szczerą nadzieję wyjdą nam jak najlepiej i jak najsprawniej. Bo tego damage'a, jak już wspominałem wcześniej, nie mam zamiaru w tym momencie podnosić, tak? Ten damage by mi tylko utrudnił rozgrywkę niż ją ułatwił. Monetki, kto wie, może się jeszcze potem przydadzą. Walki z bossami trzy piny. Trzy piny, już dwa piny, więc idzie to naprawdę przyjemnie. Jeden pin i pinów zero. I ostatnim bossem są specjalne piny, a specjalne piny już do takich przyjemnych bossów nie należą. No bo kolega jest Brimstone'iarzem, za, za którym kompletnie nie przepadam. Oczywiście jeszcze zanim pójdziemy dalej, odpalimy sobie walki o Devil Room, bo kim ja bym był, gdybym Devil Roomu dla was nie zrobił na ostatnim piętrze. Hanged Mana sobie oczywiście zachowujemy, bo kto wie... E, Hanged Mana, High Priestess sobie zachowujemy. Bo kto wie, co ta gra nam jeszcze ma tutaj do zaoferowania. Oczywiście wszystkie macki macule rozwalamy. Do Devil Roomu wejdziemy, no i kupimy sobie Red Stew dalej. Jeśli tu nie będzie Brimstone'a, to będzie mi przykro, gro. Sacrificial Dagger i... I no nic ciekawego, no miałem rację niestety. To bierzemy sobie to Red Stew, czyli mamy plus bardzo mało obrażeń. Liczyłem na więcej. Dobra, porolujmy, porolujmy, bo tak szybko te obrażenia nam nie zejdą. E, dodatkowe tearsy, zapomniałem, że nic nam to nie daje. I jeszcze jakiś jeden item, B F F-ik, e, dobra, dodatkowe H P up, żebyśmy to przeżyli. I mając czternaście obrażeń na szybkości lecimy na piętro następne, bo przydałoby się jakoś to ogarnąć. Przydałoby się tego, ha tego haszyka, tego grida zabić, póki mamy jakiekolwiek bonusowe obrażenia. A żeby jakoś to właśnie wyglądało, że my cokolwiek w tej grze robimy, żeby nie było tak, że te obrażenia mi spadną. Widzę, że za każde otrzymane obrażenia w ogóle... A tak, mamy ten efekt wspaniały. Jestem głupi. Nie podniosłem monet, bo tak bardzo mi się śpieszyło. Jeszcze się wyregenerowałem w tym momencie. High Priestess i do boju w takim razie, tak? Próbujemy zrobić jak najwięcej temu gridowi, póki tylko możemy. Oczywiście, no właśnie, tutaj to głównym problemem będą klucze i te jego spawny, więc jeśli te klucze mamy okazję porozwalać, to je porozwalajmy. No bo ze spawnami możemy mieć delikatne problemy, po prostu. Nie mamy aż takich obrażeń, żeby z każdym spawnem sobie radzić, sam grid też jest po prostu wytrzymałym bossem.
Więc bardzo, bardzo możecie trzymać za mnie kciuki, żeby wszystko mi wyszło tym razem. To jakaś piąteczka randomowa się pojawiła. My połowę zdrowia Greedowi zbiliśmy, ale za cholerę nie wiem, ile my mamy zdrowia przez to. No bo trafiliśmy na klątwę, tak? Trafiliśmy na klątwę, która tego zdrowia nam nie pokazuje. Jest mi przez to trochę przykro, ale jakoś sobie to ogarniemy, tak? Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Greedik ma połowę zdrowia, my prawdopodobnie też koło naszej połówki się gdzieś trzymamy. A no zwykły Greedik nie jest na tyle skomplikowanym bossem, żeby jakoś sobie z nim tutaj nie radzić. Dostałem kolejne obrażenia. I kolejne obrażenia. Ja nie mam dużo zdrowia, gro. Ja, gro kochana, wspaniała, dużo zdrowia nie posiadam, także każde obrażenia, kiedy jakie ja mogę zadać bossowi, są dla mnie na wagę złota. Ja cieszę się, że mi tego e, Bloody Lusta jakoś próbujesz nastakować, no ale ja bym podziękował chyba raczej za takie rarytasy. Zwłaszcza, że Greedik sam w sobie już mi jakieś tam obrażenia potrafi zadać. Zabijmy go w końcu i wpłaćmy te monety, które mamy na Greed Donation Machine. Przy okazji zobaczmy, co odblokowaliśmy. A odblokowaliśmy sobie pam, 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 pam. Censor, ej, to jest jeden z itemów, który bardziej mi się akurat w tej grze podoba. Więc może być ciekawie. No i wpłacamy bardzo mało monet niestety, kończąc tym samym nasz wspaniały run. Także ja wam, kochani, będę dziękował za ten krótki, bo krótki, ale emocjonujący odcinek. Ja się lecę myć, szykować, kąpać, do pracy trzeba iść spać. No i mam nadzieję, że usłyszymy się już jutro również o godzinie dziewiętnastej. Także trzymajcie się, na razie, cześć i miłego wieczoru. Bajo.